Witajcie na naszym kanale. Dziś zabierzemy Was do niezwykłego miejsca na mapie Dolnego Śląska, do Zamku Sarny w Ścinawce Górnej. To wyjątkowa przestrzeń, gdzie historia, architektura i sztuka tworzą niepowtarzalną atmosferę. Położony w malowniczej Kotlinie Kłodzkiej Zamek Sarny to renesansowa rezydencja z końca XVI wieku, która obecnie przechodzi proces gruntownej renowacji. Mimo że wciąż trwa jej odbudowa, zamek już teraz zachwyca detalami architektonicznymi i niezwykłym klimatem. Od 1 maja 2025 roku w jednym z pomieszczeń zamkowych działa Galeria Tomasza Augustyna. Autorska przestrzeń wystawiennicza prezentuje różnorodne fotografie artysty. Nie są to jedynie obrazy zamku, ale szeroki przekrój tematów od natury i krajobrazów po reportaż i sztukę współczesną. Wszystko to ujęte z wrażliwością i wyjątkowym spojrzeniem autora. W dzisiejszym materiale pokażemy Wam nie tylko urok tej historycznej budowli i jej barokowej kaplicy z zachowanymi polichromiami, ale też przybliżymy wyjątkową działalność artystyczną, jaka znalazła tu swój dom. Zostańcie z nami, przed Wami opowieść o miejscu, które inspiruje i zachwyca. No a jak wchodziłeś?
Jego odnawiają.
Chyba tak.
To takie lochy jakieś takie pokazane. Piwnice, może tu trzymali wino jakieś coś.
Tomasz Augustyn to fotograf z ponad 30-letnim doświadczeniem, którego prace znane są z subtelności, wrażliwości i doskonałego wyczucia światła. Zaczynał od fotografii teatralnej, ale z czasem jego twórczość objęła także portret, modę, pejzaż i fotografię artystyczną. To twórca, który zamiast mówić, pozwala obrazom opowiadać. W Zamku Sarny od 1 maja 2025 roku działa jego autorska galeria. To miejsce wyjątkowe, nie tylko ze względu na lokalizację, ale też różnorodność tematyczną wystawy. Zdjęcia prezentowane w galerii nie są ilustracją zamku, to zbiór prac ukazujących naturę, przestrzeń i człowieka w bardzo osobisty, refleksyjny sposób. Mieliśmy przyjemność spotkać się z Tomaszem Augustynem i porozmawiać o jego pracy. Niestety, nie możemy udostępnić fonii z tego fragmentu, w tle towarzyszyła nam muzyka objęta prawami autorskimi. Sam fotograf jednak pojawi się w naszym filmie, a jego obecność mówi więcej niż słowa. Galeria Tomasza Augustyna w Zamku Sarny, miejsce, gdzie obrazy naprawdę przemawiają.
W galerii nie tylko można podziwiać zdjęcia, już wkrótce odbędzie się tu wystawa tematyczna, a wszystkie prezentowane prace są dostępne do zakupu. To wyjątkowa okazja, by zabrać ze sobą fragment tej sztuki do własnego domu. Z całego serca polecamy Wam to miejsce zarówno dla klimatu Zamku Sarny, jak i dla spotkania z fotografią, która porusza i zostaje z nami na długo. My byliśmy i zdecydowanie warto. Zapraszam na salony.
Proszę. Dziękuję bardzo. O! Proszę bardzo.
Ale patrz, jakie ekrany. Słuchaj, tutaj, jak była msza święta, bo tu mamy ołtarz, to zasiadał król z królową. Proszę Ciebie, o kurde. Ale nie było księdza widać. A w sumie chyba to nie było istotne. Ważne, że go było słychać, nie? Bo tu...
Echo. Echo, echo, echo. Na pewno było słychać go.
Patrz, jaki piękny ten sufit.
To już byliśmy tu na dole.
No nie. Ale ty, trony, nie, niezłe.
No.
Kameruj to, bo nie wiadomo, czy jak przyjdziemy za jakiś czas, nie będzie to wszystko już odrestaurowane.
Czy... No właśnie. Będzie odrestaurowane na pewno, bo widzę prace tutaj się odbywają.
Ja myślałam, że ten zamek już to będzie ruina, że już się nikt tym nie zajmie.
Ruina, ja też tak myślałem, bo tak z wyglądu. Ale jeszcze jak można tutaj wejść i zobaczyć. No dużo tutaj pracy potrzebują ogólnie.
Dużo pracy. Jeszcze w niektórych miejscach widać pozostałości, nie?
Tak, są. Widać, że coś tutaj szukają jeszcze. Próbują zobaczyć z tamtego czasu. Te same malunki, co tutaj są, to
Tak. No widać, nie?
no widać, widać właśnie pokazał. No tu tak już czyściej jest bynajmniej. Widać.
To ciekawe to jest. Coś tu się może odbywa.
Może coś się odbywa jeszcze, no. Nie wiemy. No ale tak jak tu widać, krzesełek dużo jest, to znaczy, że coś może się odbywać.
Tak, to już trudno. Wiedziałam, że jest z góry.
Jeszcze?
Nie wiem, zobaczymy.
No to ciągnij
A tu jest ciasno.
ten wóz. Ciasno jak nie wiem. Ciemno. Kurde.
Co?
Głową zawadziłem.
Uważaj na głowę.
O kurde, drugi raz. To jakaś wieża chyba jest.
No. Czekaj, wyłączę już latarkę. Nie.
I co, jakieś widoki zobaczymy?
Jeszcze do góry.
Do góry, bo tu słońce idzie niesamowicie teraz.
Ale powiem ci, że tu trzeba uważać. Nie, tu się nie idziesz do góry, bo nie ma szczebelek.
Masz.
Patrz.
Masz.
Ty, szczebelki wyłamane. Ja wam pokażę. Bo chcieliśmy iść do góry może.
Nagrywa się teraz.
Na jakąś wieżę można tu wejść, ale chyba nie będziemy ryzykować, bo popatrz, Arek, nie wchodź. Schodzimy na dół.
Nie wejdziemy tam, nawet nie ma.
Nie, nie wchodzimy. Wiesz, żeby jeden szczebelek, a to 4.
Trzy są, braki trzech, nie? Czy czterech, nie ryzykujemy.
Masz.
Cofamy się w dół. Lepiej być zawsze ostrożniejszym.
Nie, nie ma co ryzykować.
Nie ryzykujemy.
Jak tutaj te...
Wiesz co, ta żaba, to ona miała być wyłączona już chyba.
No, to jest średnio. Z torebeczką pani przyjechała z miasta.
Tu druga rzecz, że tu każdy nie wejdzie. Na pewno by każdy zwiedzający by się tutaj nie zapuścił.
Nie? Arek. Z torebeczką pani z miasta przyjechała i po ruinach chodzi.
Tak. I chodzi po ruinach samych.
Ale nie wiedziałam, że można będzie w takie miejsca wejść.
No ja też myślałem, że to pozamykane będzie już.
No raczej.
No dobra, schodzimy.
Szkoda, że może te szczebelki są...
No wybrakowane po prostu w niektórych.
A, kurczę, tu uważaj, bo...
No dobra, schodzimy. Idę, idę i już dwa razy w głowę się walnąłem. O, widzicie, jak trzeba iść. O, trzeci raz. Tutaj musiałbym troszeczkę się
Ciasno, nie?
zmienić swój wizerunek.
Wizerunek, czyli...
Posturę.
O, lampka. A, tutaj mamy widoki, będziemy.
O, tu są widoki. Już pokażę ci.
No właśnie, pokazuję. Nie, to takich, wiesz, mocnych widoków nie ma, bo tu dach zasłania.
No co można powiedzieć? No zamek jest w podbudowie. Jakoś chyba go próbują go odrestaurować chyba, bo
Wydaje mi się, że tak.
Sale praktycznie puste. W niektórych tylko tu widać, że dach był robiony. To pokazałem.
No, nowe wszystkie stropy, nie?
Tu co pokazywałem wam. Stropy i wszystko zrobione z tych belek drewnianych. I dach też. Dobra, schodzimy.
Tak, gniazdo powstanie. O, jakie fajne.
No, nawet jakaś fontanna jest.
Ale fajne te ruiny. Ale coś tam się tak cudowne jest.
No raczej tu to już są takie ruiny, tak ci powiem.
W których można sobie fajnie posiedzieć.
Tak.
A tam coś jest nawet. W ruinach zauważyliśmy, że jest restauracja i można zjeść.
Można zjeść tutaj. Tu tak wszystko tak wydawało się, że tutaj.
I tu powstaje dla Państwa nowa sala restauracyjna, zaprojektowana przez Marka i Jędrzeja Idzia Sępowski.
No.
Sępowski.
I tu zobaczcie, przed chwilą takie ruiny, ale tutaj to już jest, no, nazwijmy to niebo lepiej. No bo co tu się dziwić, restauracja. No spójrzcie sami.
Przepięknie.
No, przepiękna jest, no w takim zrobiona, że dosłownie w ruiny, mówiłem, że w ruiny i dobry, no superowo.
To jest po prostu magia, nie? Z ruin wchodzisz właśnie. Dzień dobry.
Co, kawę jakąś?
Nie no, na razie chodź do tej kawowni.
No i zobaczcie, wychodzimy z restauracji i spójrzcie, no jakbyśmy w innym świecie zaraz się znaleźli. Teleportacja. Teleportacja w inny świat. A gdzie my teraz się udajemy, Gosia?
Do stodoły na siano.
Do stodoły na siano, tak. Chyba tak.
Ale to chyba choinki są, a nie siano.
Zaraz zobaczymy, co tu się znajduje.
Stodoła sobie.
Jakaś stodoła z choinkami. Zobaczcie. O. O. Siejesz mlecze na przyszły rok.
Mlecze są.
Potrzebne dla ziemi.
I pożyteczne.
I pożyteczne, tak.
No, podoba mi się ten klimat, po prostu te ruiny, ta przyroda, no to jest po prostu wow!
No i na otwartej przestrzeni, wiaterek wieje, ładna pogoda.
No,
No zamek wiadomo, no jest już restaurowany, no ale niektóre miejsca już raczej mało prawdopodobne.
jest restaurowany pewnie. Ale no, nie spodziewałam się, że wejdę w ruiny takie, tak, a tam jest taka restauracja i po prostu takie wow!
Restauracja, jakby mówię, no wow, człowiek kurde taki nagle zdziwiony, co tutaj?
Chodzicie z takiego właśnie, no, no,
Taka restauracja? No ale jednak jak widzieliście, no i takie coś się dzieje.
szok, no szok, tak, no, ciężko ubrać.
No aż ciężko słowa teraz wziąć i złożyć i powiedzieć cokolwiek, no bo
No jest odrestaurowane z tej strony, my szliśmy od dołu, to żeśmy też nie zauważyli tych budynków już tutaj odrestaurowanych, tylko sam ten dół, takie te ruiny, nie?
z tej strony tak. Zgadza się.
No.
Blondynka.
Wchodzimy do następnej komnaty.
Komnaty, zobaczcie. I patrzcie, grill. No wiadomo, że to z tamtego czasu grill jest. Spójrzcie.
Tak. No i też ważne, żeby to powiedzieć, że koło zamku są przepiękne właśnie no ogrody, no może nie ogrody, tylko park. O, park.
Park.
Park jest park, fajnie można sobie właśnie spędzić czas, pospacerować. Ale
No wiadomo, no taki spacerek, przyjść tutaj, przejść się, ładna pogoda jest.
tak.
No to no, jak najbardziej.
Nie cofaj się, nie cofaj, bo cię tak.
Nie cofam się, bo spadnę tam o na dół.
Bo będzie później cię nie będę wyciągała z tych fałszy.
Tu. To wezwiesz straż pożarną.
<laughs> No nie, no powiem wam, że jestem pod wrażeniem tego miejsca.
No praktycznie, Gosia, no chyba raczej pierwszy raz jesteśmy no, w takim w ogóle zamku, tak?
Jest takim...
Bo zamek zamkiem zawsze nam się zawsze coś było, coś wiadomo, no z tych czasów jakieś dzieła, pozostałości, a tu tak tego nie ma, bo tu wszystko jest.
Znaczy się... Jestem ufyflana, ale to nie... To jest takie połączone, taka tam jakby, no kurczę, no nie, ciężko mi powiedzieć nawet.
No ciężko mówić, no.
W ogóle w innych zamkach w takie miejsca, co tutaj, to by nie wpuścili.
Nie, na pewno, bo by się bali, że mogłoby się coś stać.
Tak, że ktoś spadł, że coś się stanie, przecież tam były, tam się deski ruszają, tam nie ma, tam brakuje, powiem wam, tam na czterech się szło, tam gdzieś, nie, po prostu jestem w szoku, ale pozytywnym szoku, że właśnie udostępniają to dla ludzi.
Mhm. Tam brakuje jakichś desek, no. No tak, no ale na plus, pozytywnie, pozytywnie. Tak, zgadza się.
I właśnie nie mam nic w tym, <laughs> Jakieś tutaj, nie ma tu reklamy, żeby tu ludzie przyjeżdżali i tą cegiełkę dokładali tutaj do tego, żeby mają tam, wiadomo, fundusz jakiś, bo to idzie przecież.
Dokładali, żeby to jakoś stanęło na nogi, tak? Coś robią, na pewno robią, bo jak widzieliśmy i wy widzieliście też, no tam sale są przygotowywane do remontu.
Tak. Dofinansowanie mają, ale no warto dołożyć swoją cegiełkę do takich rzeczy, nie?
Cegiełkę. No tam właśnie są ten park cały, czy co tam było kiedyś, może były jakieś ogrody, może coś. A i tutaj już w czasie naszego powrotu, z naszego zwiedzania, jest następna kawiarnia. Zobaczcie, zaraz wejdziemy tam oczywiście do środka. Gdzie ciebie, Gosia, jeszcze niesie?
No ja wszędzie.
Tam jest ciężko.
Rzekę.
Rzeka jest, widzę ten mostek, co żeśmy szli.
Fajnie. Uważaj, bo tam jest.
Tam żeśmy oczywiście tym mostkiem przechodzili. Co ty chcesz mnie w lochu zamknąć jakimś? Gosia?
Tak, locho.
Pod jakieś dyby wsadzić czy coś?
A my, kochani, będziemy się już żegnać właśnie z tych lochów, bo już będziemy wychodzić z zamku Sarny. Także dziękujemy za oglądanie do końca i zapraszamy do naszych kolejnych filmików. Prosimy o łapki w górę, no i o subskrypcję.
Ja też się żegnam. Na razie, trzymajcie się. Pa.